Witam wszystkich. Szósta godzina, nie no, szósta trzydzieści już jest. Patrzcie, jaki ładny wschód słońca. Do ładowania. Nie wiem jeszcze, o której będzie to ładowanie. Kurczę, jak ta kamerka ładnie nagrywa, a jest szaro. No nieźle. Eee, jedziemy z Magdą składać żmijkę i pewne modyfikacje, żeby to jakoś w miarę poszło. No niestety, ale będziemy się paprać, babrać w błocie. No więc tak, zaraz pokażę mo- wam moją inwencję twórczą. Za piętnaście ósma, gdzieś zaraz samochód ma przyjechać. I tak, taka przedłużka rury, żeby łatwo było sypać do łyżki. E, tutaj przyczepiłem takie grabki, żeby tym sterować po szerokości łyż-, łyżki, żeby no, można było w sumie to niżej, bo ja to odcinałem, ale jak niżej o, o, opuszczę ni-, yy, łyżkę, to ona się otwiera. Wiecie, o co chodzi. Ten lemiesz jest coraz niżej, więc jak podniosę, to będzie pełne łyżki prawie, że. No i, i wtedy ktoś tutaj będzie sterował, nie będzie się kurzyło na niego, nie? Yy, żeby sterować ręką. Więc takie sobie coś wymyśliłem. Yy, zapomnieliśmy rynny, Magda pojechała i zapomnieliśmy kluczy. A ogólnie ten nowy kosz tutaj wlazł. Już jest trochę z-, sfatygowany, ale to, to przez to, że tym pasem się go podnosi i jego tam ściska. No, tutaj trochę pszenicy jest, bo jak pobierałem próbę yy, w, w taczkę, to później tutaj wsypałem. No. No i jeszcze tato pojechał yy, przywieźć kawałek profila tutaj, przykręcić i tutaj i na tym zawiesić żmijkę. Yy, mamy tutaj taką konstrukcję, ale żeby dać rynnę, to ona już jest troszkę za, za niska i trzeba będzie podnieść tą żmijkę, ją trochę tutaj wyregulować, <coughs> żeby tą rynna, żeby tą rynną się dobrze wsypywało. Powiem wam, że działa mój patent.
Żmijka! Dobra! Trzymaj. Nawet dla ptaszków trochę się rozsypie. Dobra. Ta poprzeczka chyba nie będzie potrzebna, może na następny raz się przyda. Ten, samo ten samochód chyba już się tak załaduje.
Nie chcę mu przy jednej stronie nasypać i tak. A znowu wiecie, z tym teleskopem to sobie mam wysunięte w jedną pozycję i już nim nie ruszam. No, kolejki będą coraz większe, coraz większe, coraz większe. Ale nie mogę zjechać z in... bo to jeszcze gorzej narobię, jak zacznie, zacznę jeździć po bokach. Yy, po prostu już są wyjeżdżone ślady, on będzie jechał jak po torach. Czy no, ładowarka. Chociaż i tak powiem wam, że myślałem, że będzie większe błoto. Nie, jest takie duże błoto. Ale to jeszcze kwestia <laughs> jednego deszczu pewnie. Znaczy ogólnie myślałem, że ten śnieg zrobi dużo błota. Ale nie jest tak źle.
Żmijka. Dobrze, że nie pada. Przez to, że mam wysunięty teleskop na przód, przednie koła mocno tutaj się za, zapadają, tylne prawie w powietrzu. Bezorkowo, ja tu i tak sobie przejechałem ciągnikiem. Jakiś tam ślad zrobiłem. Ale co to, droga nie jest ujeżdżona, że jest to pole upra- uprawiane. Ale i tak, w tamtym roku były gorsze kolejny. Aczkolwiek no nie powiedziane, że takie tutaj nie będą i w tym roku. Jest dopiero, nie wiem, czwarta łyżka. Po całym załadunku to też może tutaj kiepsko wyglądać to wszystko.
Przyjechałem, tu wystawiłem kamerkę w środku i ładowarkę tam pod szosą. Troszkę tutaj porównałem, ale już trochę lepiej to wygląda, podsechło. Nie zabieram tego, bo jeszcze ma przyjechać dzisiaj jeden transport. Eee, ma być jeden transport dzisiaj jeszcze. Kurczę, powiem wam, że tu jest jasno, a teraz na podglądzie wygląda tak, jakby było ciemno, pochmurno, a, a tak naprawdę jest tak, kurczę, dosyć jasno. Nie wiem, czy to znowu jakieś ustawienia są inne. Muszę zaraz sprawdzić. No, także czekamy na, na ciężarówkę następną i dzisiaj dwie pojedzie. Muszę nagrać końcówkę, zakończenie tego filmu, bo nie wiadomo, kiedy ten kierowca przyjedzie. Może przyjedzie na noc, będzie chciał się za, załadować, to będzie już po nocy, więc tego nawet nie nagram. Yy, I tak, yy, jeszcze jedno. Może ktoś yy, ma fasolę do suszenia, chciałby skorzystać, bo jak ja będę miał chyba dwie suszarnie, czy tam trzy suszarnie i koniec z suszeniem. Będę chciał to rozmontować sobie. Może ktoś ma jeszcze na strychu jakąś dwudziestkę, dziewiętnastkę i, i jednak stwierdzi, że, że mu to nie wyschnie. E, to proszę się odezwać. Co jeszcze? Mm, jeszcze. Nagrywam w tą stronę, bo <laughs> tam stoi e, mój nowy nabytek. <laughs> Samochód. Tak, w końcu dorobiłem się samochodu. E, Sprinter nie mój, na firmę, leasing niespłacony. E, Ford Magdy, chociaż tam już sprzęgło coraz gorzej się ślizga, już się praktycznie bardzo ciężko jeździ. A ten nowy nabytek to wam pokażę jutro. Jutro zrobimy z niego odcinek <laughs> i wam pokażę, co kupiłem. Także miłego wieczoru, trzymajcie się, cześć!